Siemano, z tej strony Wiktornex i dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z Team Fortress dwa. Pewnego laga dostałem, że koleś był przede mną, ale był potem za mną. I dzisiaj ogólnie chciałem opowiedzieć o tym, że mam nową klawiaturę, więc Endurance się niedługo pojawi. Jeśli ktoś śledzi moją kartę społeczność, to wie, co tam pisałem. Pisałem tam, że... Ej, no, co za cel? E, że ogólnie, no... Miałem pewne problemy z klawiaturą przez już trzy dosłownie tygodnie. Praktycznie nie mogę, nie mogłem pisać, parę przycisków mi nie działało. I teraz mam w końcu nową klawiaturę. Jezu, ale oni się uwzięli na mnie. Dobra. Aha. No to nieźle mi idzie. <laughs> trzy D. Nie wiem, dawno w T F nie grałem. O, i się muszę przyzwyczaić do tej nowej klawiatury, bo właśnie mam nową klawiaturę, która jest według mnie boska wręcz bym powiedział. Tak się fajnie na niej, tak się fajnie na niej gra, że to jest po prostu nieprawdopodobne. O! Wiecie co, chyba żołnierzem zagram, <laughs> bo nie za dobrze mi idzie. No i mam nową klawiaturę, tylko tyle chciałem powiedzieć. Endurance będzie wychodził spokojnie. Problem jest taki, że ogólnie no Endurance zaczyna być coraz cięższe, więc jak mm, tydzień temu, nie tydzień temu, kiedy to było? Ym, wczoraj lub przedwczoraj próbowałem, no bo ten film wyjdzie w ten sam dzień, jakim go nagrywam. Um, o Boże, wyrzutnia wolności to chyba nie jest najlepszy pomysł. Też koleś jakoś nie mocno odbija, więc mógłbym w sumie wziąć z celnego strzału. Ogólnie też zmieniłem trochę, um, zmieniłem też trochę ustawienia mikrofonu. Teraz może mnie być dziwniej słychać, bo jeszcze myślę, jakie ustawienia zrobić. Dobre. I chyba mam nawet dobre ustawienia. No zobaczę, jak wyjdzie. Wyjdzie, no... No, zobaczymy, jak wyjdzie ten odcinek i wtedy pozmieniam jeszcze trochę, bo trochę dziwnie tak się zmienił, jakby no trochę inaczej się teraz zeskalował mi, no i po prostu nie mogę znaleźć tych samych ustawień co wcześniej. Nie wiem, po prostu odłączy... Aj. Odłączyłem po prostu od portu, włączyłem, no i trochę trochę inaczej mam ustawione, więc tak trochę średnio. W sumie szpiegiem, dawno, często gram ostatnio szpiegiem, więc, więc wiecie. No ta klawiatura jest według mnie super. Jest to też membranowa klawiatura, więc praktycznie nie słychać, jak naciskam. Siema. To nie jestem szpiegiem. Dobra, to jest typowy gracz. To jest taki typowy nowy gracz. Po prostu widzisz, że ktoś... Aj! Dostałem od Demomena strzał. No i po prostu Endurance się pojawi. Może jutro, może jeszcze dziś zdążę. Taka mała informacja. Teraz na ekranie wam się wyświetli, jaki to jest. Jaka to jest klawiatura. Na odcinku z Endurance spróbuję ją trochę pokazać. I to w sumie tyle, jakby no jest według mnie przekozacka. I nie kosztowała dużo, więc wiecie. No i od razu mówię, że yy, no, no mam nową klawiaturę i tyle. O wiele lepiej mi się tutaj będzie grało. Oczywiście ja mam laptopa, więc jakby to jest osobna klawiatura.
W ogóle wymieniłem ją, wymieniłem klawiaturę po, przez to, że tamta klawiatura jakoś dziwnie działała. W sensie potrafiła, ale pięknie, potrafiła mi po prostu, no nie działają mi przyciski niektóre. Pisman. Ty, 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 wcale nie widać. No dobra. Do widzenia. Dobra. <laughs> Nie no, po prostu jest według mnie idealna. Dzień dobry. Piękne. Siema. Teraz nie jest tak, że mam... Szybko! A, nie zdążyłem. Pyro jeszcze mają. Ojejku. Pyro typowy. No więc na tyle. Taka mała informacja, że mam nową klawiaturę. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy chcecie jakiś odcinek z tej klawiatury. Nie wiem, jakikolwiek, co nie, bo widziałem parę filmów tego typu rzeczy. Lekkie, lekkie lagi. No i bardzo dobre mam. Hej, użyłem użyłem Deadringera, no ale nie zadziała. Dobra, więc na tyle. Na razie. Cześć.